Dobra, mamy to. E, cześć. Super. Halo, kochane dziewczyny. Dzień dobry bardzo. Czy to wszystko działa? Tak, mamy to. Halo, halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj nagrywamy sobie razem podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Witam ciepło i serdecznie. Jest to podcast dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie, bo to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. Jeżeli to ty, to jesteś w doskonałym miejscu i od razu Cię witam. Kochana, dzisiaj będzie taki bardzo ważny moment, dlatego że ja tutaj rzadko kiedy mówię też o moich programach, o tym, w jaki sposób ja mogę Ciebie wesprzeć, tak, czy to indywidualnie, czy za pomocą jakichś innych programów w drodze właśnie do Twojej wymarzonej sylwetki. Ale to jest ważny moment, bo dużo osób teraz potrzebuje właśnie w tym temacie wsparcia. Są postanowienia noworoczne, dużo takich rzeczy i, i też jest, widzę, że większe zainteresowanie. Także, kochana, ja bezpośrednio, kilka osób mnie o to pytało, więc bezpośrednio opowiem Ci o tym, jakie są trzy możliwości, trzy programy, które ja mam i które mogą pomóc Ci właśnie w tym, żeby osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę. Wspaniale jest Was widzieć. Dzień dobry bardzo, kochana załoga. Jeszcze raz, jakbyś była nową tutaj osobą, to doskonale, że jesteś. My tutaj szanujemy nowe osoby, szanujemy osoby, które chcą zadbać o siebie, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie. I nie jest to tylko podcast właśnie dla osób, które już dziesięć lat ćwiczą, tylko właśnie też dla osób, które zaczynają i doskonale, że zaczynacie. Ja pamiętam, był kiedyś taki mem, często one się teraz zdarzają, nie? Że ludzie się naśmiewają, że ktoś zaczyna, jest nowy rok, nowa ja, ale kochane, każda z nas kiedyś zaczynała. Jeżeli teraz zaczynasz, to właśnie wspaniale, że to robisz, bo e, i właśnie powiem Ci, jak możesz zacząć pod moim okiem. I, i doskonale właśnie, że postanowiłaś zrobić coś dobrego dla swojego, dla swojego ciała. Także e, jeszcze raz szybko powiem, że jestem Ania Sośnierz, jestem trenerką personalną online, która już od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje online pracowite kobiety. Ja zazwyczaj uczę Was treningu siłowego, ale i funkcjonalnego z ketlami. Robimy to w domu, sobie ćwiczymy na Zoomie. Druga z rzeczy to diety elastycznej, czyli tak, co zrobić, żebyś nie musiała rezygnować z jedzenia, które kochasz. I jednocześnie uczę też takiego proaktywnego nastawienia i też redukcji stresu, bo też jestem instruktorką mindfulness. Także kochane, dzisiaj dużo rzeczy i też wszystkie te rzeczy odnajdziesz w moich programach. Także warto jest wy-, wyciągnąć uszy, czyli tak posłuchać uważnie, bo zobaczysz, być może któryś z tych programów jest dla Ciebie dobry.
I tutaj są to programy, powiem Ci, że przez te lata, które, które ja pracuję, zaraz sprawdzimy sobie statystyki, natomiast to, to jest to już w tysiącach liczone, liczona właśnie ilość moich klientek, także zaraz sobie sprawdzę, jaka jest tutaj i teraz ilość członków, jeżeli chodzi o, o moją platformę szkoleniową i zaraz coś więcej powiem. Moim celem jest właśnie to, żeby powiększać ilość zadowolonych klientek i zaraz Ci, kochana, powiem, ile uczestników. Mamy prawie trzy tysiące osób, które właśnie brały udział lub biorą udział w którymś z moich programów. Także jestem z tego bardzo dumna, z każdej z Was i, jest, i jestem naprawdę dumna z Twoich, z Waszych efektów, kochane. Więc lecimy. Jakie są te trzy programy? Dzień dobry bardzo, w jakich, za pomocą których ja pomagam moim klientkom w tym, żeby miały wymarzoną sylwetkę, a szczególnie teraz dwa tysiące dwudziesty piąty, jak każdy, to jest wspaniały czas, żeby sobie postawić cel i żeby mieć najlepszy rok swojego życia. I tego też Ci życzę. Po pierwsze mamy e-booka, Pigułka Motywacji do Treningów, do którego też jest audiobook, ale, ale i dużo jeszcze programów, ćwiczeń, przepisów naprawdę rewelacyjne. Jeżeli chodzi o e-booka, no to on zawiera taki gotowy plan treningowy w formie wideo. Jest idealny dla kobiet po czterdziestce, które chcą poczuć się silniejsze, być zdrowsze i bardziej sprawne, bez zbędnych wymówek. Jakie mamy korzyści tutaj? Natychmiastowy dostęp do takich dziesięciu prostych i skutecznych treningów do zrobienia w domu. To są krótkie treningi, bardzo skuteczne, nie potrzebujesz zbędnego sprzętu do tego. E, najpierw jest to bez dodatkowych sprzętów, później z ketlem, czyli z takim obciążnikiem kulowym. E, I dosł- dosłownie masz natychmiastowy dostęp do tych dziesięciu prostych, skutecznych treningów do wykonania w domu. Kolejna z rzeczy to masz taki system motywacyjny, który pomaga w budowaniu trwałego nawyku. I to jest naprawdę konkret, bo my często rzucamy się na jakieś rzeczy i wydaje nam się, że y, od razu one zaczną działać i my zaczniemy działać według nich, a my potrzebujemy systemu. I tutaj masz ten system dokładnie opisany. I to jest tak, że uczysz się z czasem, że motywacja ona jest zewnętrzna, a ty sobie budujesz taką osobistą skuteczność, osobiste mistrzostwo. A jak to zrobić? No to to dokładnie opisuję w e-booku Pigułka Motywacji do Treningów. Później mamy prosty plan działania, dzięki któremu poczujesz się lepiej już od pierwszego dnia. Czyli to jest tam też metoda małych kroków, że ty już dzisiaj będziesz wiedziała, co zrobić, bo duża część osób robi tak, że nachłapie się informacjami, czy to naczyta książki, nakupuje jakichś programów, nasłucha ludzi różnorodnych w internetach i później jest to kolejna forma rozrywki, poczucia się lepiej w głowie, ale bez robienia niczego innego na zewnątrz. Więc my to nie my, bo my nie tylko gadamy, my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie.
I tutaj w całym tym pakiecie Pigułka Motywacji do Treningów to jest właśnie to. Tam już wiesz, jak to zrobić. I to jest dla kobiet właśnie, które są po czterdziestce, które chcą rozpocząć lub wrócić do regularnej aktywności. I tutaj w zależności od pakietów jest e-book, jest audiobook dla dziewczyn, które na przykład lubią chodzić na spacery z, z taką motywacyjną i motywującą treścią, o jakich ja tutaj Tobie mówię. Mieć prosty plan działania, mieć też bardzo fajne zestawy takie do nawet przepisowe, żebyś mogła już zacząć też się inspirować, jeżeli chodzi o jedzenie. Tam się dowiadujesz tych wszystkich najbardziej potrzebnych rzeczy, ale głównie skupiamy się na tym, że masz natychmiastowy dostęp do tych dziesięciu prostych, skutecznych treningów do wykonania w domu, masz system motywacji pomagający w budowaniu trwałego nawyku i masz też, kochana, prosty plan działania, dzięki któremu poczujesz się lepiej już od pierwszego dnia. Już też zamieszczę Wam linki, później też w opisie one będą, czyli zobaczysz, że to jest właśnie, to jest przede wszystkim anna sośnierz kropka p l ukośnik i już Ci powiem, co to my mamy w ukośniku. Jest to, kochana, ćwiczebnik i już Ci też to podrzucę. W link będziecie miały, kochane, w opisie. Także to jest pierwsza z programów. Także i tutaj też to są programy, które tysiące ludzi już przetestowało, które funkcjonują bardzo ładnie, na nich pracują. Wczoraj też dodałam opinię na relacji dnia od Agi, która jest moją klientką już wieloletnią i która też powiedziała, że to jest e-book, który to jakby miała powiedzieć, że jeden e-book, który ci będzie, pomoże ci właśnie tą motywację, tą dyscyplinę osobistą w sobie wzbudzić, że to jest ten jedyny, który potrzebujesz przeczytać. I, a to jest osoba, która wie, co mówi, nie? To, to nie jest, to także naprawdę taka opinia jest, dużo świadczy, a więcej opinii też sobie poprzeglądaj proszę na stronie anna sośnierz kropka p l ukośnik ćwiczebnik. I oczywiście jest to marka własna, my dzisiaj rozmawiamy o tym, w jaki sposób ja jestem w stanie Ci pomóc osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę w dwa tysiące dwudziestym piątym. Dalej mamy program Kod Smukłości. Dawniej nazwałam go Odchudzanie dla leniwych. To jest taki innowacyjny program, kurs online, który pokazuje, jak szybko wskoczyć w rozmiar mniejsze dżinsy, znając takie proste podstawy zdrowego stylu życia. Jakie są z tego korzyści? To przede wszystkim masz możliwość jedzenia ulubionych potraw i jednoczesnej utraty wagi. Dalej masz gotowe listy zakupów, które ułatwiają zdrowe odżywianie. Masz cztery złote zasady utrzymania idealnej sylwetki. To jest taki program, kochany, dla osób pragnących schudnąć bez restrykcyjnych diet, ceniący elastyczność w wyborze posiłków. Czyli chcesz jeść dobre rzeczy, które Ci smakują, a jednocześnie się odchudzić. To jest ten program, z którym Lila, moja klientka, zrzuciła już dwadzieścia trzy kilogramy I jednocześnie, to już było kilka lat temu, jednocześnie ona jest cały czas w świetnej formie, cały czas tą wagę utrzymuje i nawet dalej sobie właśnie i ćwiczy, i zdrowo się odżywia, jest bardzo inspirująca też. E, zobaczysz właśnie zaraz na stronie, którą Ci pokażę, też opinię od Lili. To jest naprawdę niesamowita sprawa. Jak najpierw widziałam ją, jak się poznałyśmy, jak zaczęła ze mną współpracę, miała takie spodnie X X L i teraz dwadzieścia trzy kilo mniej, ma normalne, wiesz, piękne dżinsy, które ładnie leżą. No to jest niesamowite, żeby to zobaczyć. I ty, tamte dżiny to ją po prostu oplatają, nie? Że mogłaby po prostu dwie osoby wejść w te dżinsy, które wtedy nosiła. Także ona za pomocą właśnie kodu smukłości, odchudzania dla leniwych, do którego, tak jak mówi, nieraz wraca, żeby sobie odświeżyć tą, tą wiedzę i w praktyce wiedzieć, jak to lepiej wykonać, to właśnie to jest ten program, czyli kod smukłości, odchudzanie dla leniwych. I żeby sobie wejść do tego programu, to należy wybrać oczywiście jeden z pakietów, ale anna sośnierz kropka p l ukośnik wyszczuplanie wybrać właśnie na, wpisać sobie w przeglądarce. Linki oczywiście tutaj podlinkuję, żebyś miała wszystko po prostu pod ręką, kochana, żebyś wiedziała, co wybrać. I dalej, czyli to jest odchudzanie dla leniwych, kod smukłości. I nieraz dziewczyny mówią, słuchaj Ania, ty w podcaście dajesz tyle wartości, że mi to w zupełności wystarczy. I są też takie osoby. Natomiast jeżeli ty chcesz mieć wszystko dokładnie uporządkowane, wiedzieć co, gdzie, jak, mieć dokładnie to podane, no to właśnie tutaj wchodzą programy, bo tutaj jesteś w stanie właśnie konkretnie sobie nad tym popracować, mieć miejsce, że do którego wrócisz, które, które ma po prostu dobry plan. To tu są właśnie te, te rzeczy. I dalej mamy program, w którym, który nazywam Jesteś Warta, trzymiesięczna Fit Transformacja. I tutaj jest, to już jest taki program, w którym dziewczyny są, współpracują ze mną najbliżej. Mamy w nim intensywny, to jest taki intensywny trzymiesięczny program online, który oferuje kompleksowe wsparcie w odchudzaniu, w budowaniu formy z indywidualnie dobranymi dietami i treningami na żywo. Kochana, tu się dzieją piękne rzeczy. Jakie mamy korzyści? Mamy trzy treningi na żywo w tygodniu z ketlami, czy wcześniej jest taki wstępny trening, dobry ruch, czyli z ciężarem ciała. Dalej mamy indywidualnie dobraną dietę, którą najpierw dostajesz tą dietę, a później ja Cię uczę też diety elastycznej. Później masz stały kontakt ze mną poprzez Messenger czy e-mail i odpowiedź dostajesz w przeciągu co naj... nie, nie dłuższym niż dwadzieścia cztery godziny. Mamy cotygodniowe podsumowanie efektów i propozycje na kolejny dzień, czyli co niedzielę to robimy, a co wtorek ja do Ciebie wracam i sobie omawiamy Twoje, Twoje efekty. Masz dostęp do grupy wsparcia na Facebooku i Messengerze oraz dodatkowych materiałów edukacyjnych, bo mamy tam dwa szkolenia w tygodniu, które są jako dodatek.
Ja zawsze dziewczynom tłumaczę, że ten program to jest właśnie jakbyś miała sobie wyobrazić trójkąt, nie? No to w ten program to jest taki program, gdzie to są te trzy, powiedzmy, programy, nie? I ym, taką rzeczą, która powiedzmy daje ci najszybsze też efekty i y, widzisz, że masz takie największe wsparcie, no to to jest Jesteś Warta, ten tutaj na górze, nie? I później uczysz się tam tych baz, takich co masz w odchudzaniu dla leniwych, masz w e-booku. Natomiast to jest taki program, w którym mocno pracujemy, a jednocześnie też ja jestem najbliżej z Tobą i też prowadzę Cię w tym bardzo, bardzo skutecznie. Także to jest dla kobiet, które szukają intensywnego, spersonalizowanego programu z bezpośrednim moim wsparciem. A są tutaj dziewczyny, które lata po prostu są w mojej społeczności, które widzą, że mówią, dobra Ania, nie? Ja już tutaj wiem, znam Cię, mam wszystkie inne programy, czas na Jesteś Warta, bo, bo po prostu chcę też pod Twoim okiem dokładnie to wszystko zrobić. Także to jest właśnie program Jesteś Warta i żeby się do tego programu też dostać, to napisz do mnie. Cześć Ania, ja chcę do Jesteś Warta w wiadomości czy w komentarzu, a ja po prostu się do Ciebie odezwę, umówimy się na rozmowę i przegadamy, czy to jest właśnie program dla Ciebie. Bo nie każdą osobę do tego programu wpuszczam, natomiast takie osoby właśnie, które wiem, że jestem w stanie pomóc, to jak najbardziej zapraszam. I tak, jako, jako takie właśnie podsumowanie, no to są oczywiście trzy opcje. Po pierwsze mamy e-booka Pigułka Motywacji do Treningów, to jest Anna Sośnierz kropka p l ukośnik ćwiczebnik. I to jest właśnie program, który, to, to jest właśnie audiobook, e-book, który cieszy się bardzo dobrymi opiniami. Dalej mamy Kod Smukłości, czyli dawniej odchudzanie dla leniwych, to jest ten program, który, który właśnie najwięcej osób nabyło i z którego też są bardzo zadowolone klientki. I, czyli mamy tutaj przede wszystkim skupienie duże na diecie, na tym, żeby się zdrowo odchudzić i wyrobić zdrowe nawyki. I dalej mamy program intensywny, program taki trzymiesięczny, Jesteś Warta, Fit Transformacja. Bardzo serdecznie to jest program po prostu, w którym najbliżej współpracujemy i w którym ja mam tutaj duże oko na Ciebie i krok po kroku razem trenujemy, dbamy o dietę, uczę się Ciebie też, jak to fajnie sobie u siebie w życiu wdrożyć, także rewelacja. Linki oczywiście są, będą w opisie, linki są w komentarzach na Facebooku, na Anna Sośnierz trenerka. Bardzo serdecznie zapraszam. Warto jest pamiętać, że Ty nie musisz być z tym sama, nie musisz szukać jakiejś tam wyrywkowej wiedzy na internecie, tylko możesz mieć wszystko podane. E-booka sobie od razu ściągasz po prostu na swój dysk i, i możesz go ściągać i po prostu sobie z nim pracować. Jak masz, wybierzesz sobie opcję z audiobookiem, to możesz po prostu na słuchawkach razem ze mną na spacery chadzać.
Jeżeli chodzi o odchudzanie dla leniwych czy kod smukłości, no to to jest program, w którym właśnie masz wszystkie materiały dostępne do samego końca mojego lub, lub po prostu internetów, który bardzo skutecznie pomaga dziewczynom, i program Jesteś Warta Fit, trzymiesięczne wyzwanie, to już po prostu pod moim okiem ćwiczymy, rozmawiamy o diecie, podsumowujemy efekty i po prostu piękne efekty przychodzą. I tak na przykład w zeszłym roku dołączyła do programu Aga, która zrzuciła też ponad dwadzieścia kilogramów, ale też są na przykład takie dziewczyny jak Kasia, która w przeciągu trzech niecałych miesięcy zrzuciła siedem kilo, która jest po prostu w najlepszej formie życia, czy Weronika, którą już plecy nie bolą, która po prostu zakochała się w treningu, jest teraz dumną mamą, nawet babcią, no po prostu rewelacja. Dziewczyny w tak właśnie czterdzieści plus, które, które biorą swoje zdrowie w swoje ręce i mają piękne efekty, a ja je w tym prowadzę. To tyle. Także zapraszam, zachęcam, żeby wysłać mi wiadomość: Ania, ja chcę do Jesteś Warta, omówimy temat, zaproszę Cię na rozmowę i po prostu zobaczymy, czy to jest właśnie to najlepsze miejsce dla Ciebie. Także ślicznie dziękuję, ja jestem Ania Sośnierz, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Jest to forma autopromocji, ale to też warto jest mówić o swojej ofercie, żebyś wiedziała, jak te tysiące kobiet pod moim okiem osiągają te piękne efekty. Serdecznie dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!